Drugi zero cztery B jedenaście, sto czterdzieści sześć kilometrów. Drugi cztery cztery B dwanaście, sto sześćdziesiąt siedem kilometrów. Większość Outlanderów jest wyposażona w czwórki rzędowe o pojemności roboczej dwa i zero dziesiątych i dwa i cztery dziesiątych litra. To są silniki bliźniacze. Różnią się średnicą cylindra i skokiem tłoka. Starszy ma blok z wałkami wyrównoważającymi. Są to silniki globalne, opracowane i używane przez Mitsubishi, Kia, Hyundai i Chrysler. Co ciekawe, mają zupełnie inne problemy. A raczej to silniki Mitsubishi nie mają problemów. Nie ma też głównego problemu – pojawienie się prześladowców. Chociaż w rzadkich przypadkach, nawet jeśli katalizator ulegnie zniszczeniu, jego ceramiczny pył rozdrobniony przez tłoki nadal prowadzi do uszkodzenia lusterek cylindrów. Ale z chłodzeniem tych silników wszystko jest w porządku, więc nie będą szeleścić tłokami. Jedyną wadą eksploatacyjną tych silników jest brak kompensatorów hydraulicznych. Luzy termiczne należy sprawdzać co dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów i w razie potrzeby korygować poprzez dobór popychaczy. Jeśli silnik pracuje na gazie, częstotliwość przeglądów należy zmniejszyć o połowę. W przeciwnym razie, jeśli będziesz wymieniać olej co dziesięć tysięcy kilometrów, z tymi silnikami nic się nie stanie. Łańcuch rozrządu z łatwością wytrzymuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, przesuwniki fazowe nie przeszkadzają. Tak, znane są przypadki, gdy kierowca kierowca spowodował zerwanie łańcucha napędowego wyważarki, a także dochodzi do przegrzania tych silników, ale wyłącznie z powodu nieodpowiedniej konserwacji. Trzeci zero V sześć sześć B trzydzieści jeden dwieście dwadzieścia siedem kilometrów. Starszy silnik to szóstka w kształcie litery V, silnik ten powodował problemy w Outlanderze X L, łatwo obracał łożyska korbowodu na dystansach ponad sto tysięcy kilometrów. Ale w trzeciej generacji tego crossovera został on gruntownie zmodernizowany. Nowy wał korbowy i ulepszona geometria komory spalania poprawiły kondycję tego silnika. Pozbawiono go także układu E G R i pozbyto się amortyzatorów w kolektorze dolotowym. To prawda, że potem trzylitrowy silnik stracił swoją dawną elastyczność w zakresie właściwości trakcyjnych. Chociaż przy przebiegu stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów i większym warto posłuchać kompensatorów hydraulicznych, ich podejrzane kliknięcie będzie wskazywać na niskie ciśnienie oleju. Jeśli pomiary wskazują na niskie ciśnienie w układzie smarowania, należy przygotować się do wymiany pompy olejowej. To prawda, że przy stosowaniu dobrego oleju prawdopodobieństwo wystąpienia takiego problemu jest minimalne. To, na co najczęściej cierpią V sześć, to pęknięcia na tylnej pokrywie zaworów, pęka, a następnie przez pęknięcie wycieka olej. Pęknięcie można po prostu naprawić za pomocą kleju. Trzeba też zwracać uwagę na uszczelki wału, zaczynają wyciekać olej, zanim przebieg osiągnie dwieście tysięcy kilometrów. Olej może dostać się na pasek rozrządu. Zwykle jest to wykrywane znacznie wcześniej niż ślizganie się lub pękanie paska rozrządu.
C V T sześć J F zero jedenaście E, F jeden C J A, W jeden C J A, wersje dwupedałowe Outlandera sprzed zmiany stylizacji z czterycylindrowymi silnikami są wyposażone w wariator Jatco J F zero jedenaście E. Być może jest to najczęstsza przekładnia C V T na świecie. Od dwa tysiące piątego roku jest montowany w Nissanach, Renault, Suzuki i Mitsubishi. Od dwa tysiące siódmego roku był dostępny w Outlanderze drugiej generacji, a do dwa tysiące piętnastego roku w trzeciej generacji. To zaskakująco niezawodna przekładnia C V T. Wystarczy niezawodne chłodzenie A T F oraz wymiana płynu roboczego i filtrów. W instrukcji samochodu jest napisane, że taką wymianę należy przeprowadzać co dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, jednak Jatco zredukowało tę regulację o połowę, a nawet trzykrotnie. Wariator posiada dwa filtry, jeden pod wymiennikiem ciepła dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery A zero zero sześć, drugi w misce dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery A zero zero siedem. Obydwa, łącznie z uszczelkami, kosztują sześćdziesiąt dolarów. Oryginalny A T F będzie kosztować osiemnaście dolarów za litr. Jest potrzebny do częściowej wymiany około pięciu litrów. Poziom sprawdza się za pomocą standardowego prętowego wskaźnika poziomu. Do tankowania używa się markowego A T F C V T F J cztery, który ma wiele innych nazw, na przykład Nissan N S trzy. Są wskazówki, że lepiej zastosować płyn C V T F J jeden, N S dwa, bo ma lepsze właściwości kinematyczne. W każdym razie oba te płyny są kompatybilne. Ważna kwestia dotycząca chłodzenia wariatora w trzecim Outlanderze przed zmianą stylizacji, nie zainstalowali chłodnicy na linii montażowej, nawet usunęli termostat, jest montowany w Outlanderze tej generacji przed zmianą stylizacji od końca dwa tysiące czternastego roku, a nawet wtedy nie we wszystkich samochodach. Jeśli właściciel przyszedł ze skargami na przegrzanie wariatora, a często zdarzało się to w Outlanderach bez chłodnicy A T F, dealerzy wyposażyli samochód w chłodnicę. To był taki nonsens. Chłodnica A T F została wreszcie przywrócona na stałe, stało się to wraz z pierwszą zmianą stylizacji w połowie dwa tysiące piętnastego roku. Ogólnie rzecz biorąc, wariator J F zero jedenaście E z łatwością wytrzymuje dwieście tysięcy kilometrów przed remontem. Zdarzają się nawet przypadki, gdy Outlander z tą bezstopniową skrzynią biegów przejechał ponad czterysta tysięcy kilometrów, zanim się zepsuł. Aby zachować zasoby C V T, nie musisz dać się ponieść nagłemu przyspieszaniu, dopóki A T F się nie rozgrzeje. Cóż, jeśli musiałeś się poślizgnąć, musisz przełączyć się z jazdy na wstecz i z powrotem z pauzą. Na etapie zakupu oraz w trakcie eksploatacji wszystkie istotne parametry wariatora oraz błędy w jego działaniu można odczytać za pomocą skanera M U T trzy. C V T osiem J F zero szesnaście E, F jeden C J C, W jeden C J C od roku modelowego dwa tysiące piętnastego wraz z pierwszą zmianą stylizacji Outlander trzeciej generacji otrzymał zaktualizowaną przekładnię C V T o oznaczeniu J F zero szesnaście E.
W trybie ręcznym symuluje osiem biegów. Osobno zauważamy, że montowane w Japonii Outlandery przeszły na te przekładnie C V T w maju dwa tysiące czternastego roku, podczas gdy crossovery montowane w Rosji zrobiły to rok później, w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku. W Outlanderach z napędem na przednie koła na tabliczce informacyjnej jest ona ukryta pod oznaczeniem F jeden C J C, w wersjach z napędem na wszystkie koła W jeden C J C. Ta przekładnia C V T jest oparta na tym samym J F zero jedenaście E. Wszystkie zalecenia dotyczące płynu A T F, jego rodzaju, sposobu wymiany i przepisów są takie same. Oba filtry są również takie same, ale uszczelki miski są inne. Ten wariator nie ma bagnetu. Zamiast tego jest odgałęzienie. Poziom sprawdza się za pomocą rurki przelewowej, której korek wkręca się obok miski. Po wymianie płynu A T F w tym wariatorze zaleca się zresetowanie licznika starzenia oleju. Korpus zaworu wariatora J F zero szesnaście E jest bardziej złożony i bardziej podatny na wióry w A T F, dlatego jeszcze bardziej wymaga krótszych okresów międzyobsługowych przy wymianie filtra. I jeszcze jeden niuans naprawy, w tym wariatorze nie będzie możliwości zamontowania używanego sterownika zaworu ani oddzielnych elektromagnesów, ponieważ należy zarejestrować kalibrację elektromagnesu w jednostce sterującej. Oznacza to, że fizycznie używany sterownik zaworu będzie pasował, a nawet działał, ale jak pokazuje praktyka, nie na długo i prawie natychmiast z brakami i szorstkością. Opcjonalnie kup używany sterownik zaworu z E K I z tego samego samochodu dawcy. Ludzie mają rozwiązanie, które polega na przepisaniu pewnych ogólnych kalibracji. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli korpus zaworu i elektromagnesy są zużyte, należy kupić nowy sterownik zaworu. W komplecie znajduje się dysk z indywidualnymi kalibracjami. Dodajmy, że zgodność rzeczywistego i wymaganego ciśnienia A T F podczas pracy C V T można monitorować za pomocą aplikacji, którą można zainstalować w smartfonie, a nawet w radioodtwarzaczu. Aplikacja będzie komunikować się z przekładnią C V T poprzez skaner włożony do portu diagnostycznego. W rzeczywistości stan wariatora jest największym problemem podczas eksploatacji Outlandera trzeciej generacji. W dobrym stanie skrzynia biegów działa płynnie zarówno podczas przyspieszania, jak i zwalniania. Jeśli w pracy pojawi się szorstkość, lepiej podjąć działania z wyprzedzeniem. W ten sposób będzie znacznie taniej. Jatco J F sześćset trzynaście E, W sześć A J A jeden E jeden Y A sześć biegowa automatyczna skrzynia biegów. Tylko wersje z trzylitrowym silnikiem V sześć otrzymały klasyczną sześciobiegową automatyczną skrzynię biegów w trzecim Outlanderze. Automat to oczywiście japoński Jatco J F sześćset trzynaście E. Olej w nim należy wymieniać co siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów lub co sześć lat. Do wymiany stosuje się markowy A T F J trzy lub jego analogi. Filtru zwykle nie wymienia się, bo jest ona dostępna dopiero po wyjęciu miski. Aby pozbyć się znacznej części starego płynu A T F, należy go spuścić przez zewnętrzną złączkę automatycznej skrzyni biegów, a następnie przez korek spustowy, a następnie dodać olej do poziomu.
Procedurę tę należy wykonać od dwóch do trzech razy, ponieważ jednorazowo spuszczanych jest około od czterech do pięciu litrów A T F z ośmiu. Tak, nie jest to pełna wymiana, ale częściowa. Najlepiej zastąpić A T F substytucją. W tym celu stanowisko pompujące podłącza się do dwóch zacisków pod rurą zewnętrzną. czterylitrowy kanister oryginalnego A T F będzie kosztować dziewięćdziesiąt dolarów. Czasami aż do całkowitego oświecenia trzeba wydać aż dwanaście sztuk tego olejku. Nawiasem mówiąc, Outlander trzy z silnikiem V sześć, w przeciwieństwie do swojego poprzednika, nie jest wyposażony w chłodnicę do chłodzenia A T F. Wyjątek ten dotyczy samochodów wyprodukowanych w Kałudze. Grzejnik był montowany na rynku amerykańskim i azjatyckim. Należy pamiętać, że przy silnych mrozach przed rozpoczęciem jazdy warto dokładnie rozgrzać zarówno silnik, jak i automatyczną skrzynię biegów, gdyż zdarzały się przypadki, gdy automat wyciskał uszczelkę olejową M D siedemset czterdzieści siedem pięćset czterdzieści sześć ze skrzynki rozdzielczej. Skrzynia rozdzielcza Outlandera z napędem na wszystkie koła jest niezawodna, jednak po przejechaniu ponad stu tysięcy kilometrów na jej uszczelkach pojawiają się niewielkie wycieki oleju. Dotyczyło to również drugiego Outlandera, ale w pierwszych crossoverach trzeciej generacji fabrycznie zainstalowano wadliwe uszczelki olejowe pod trzonem wału napędowego. Wymieniono je nawet w ramach gwarancji, bo wyciek oleju przez nie okazał się dość silny. Raz na osiemdziesiąt tysięcy kilometrów można zaktualizować olej w skrzyni rozdzielczej. Spuszczany jest przez dolny korek, a uzupełniany przez otwór umieszczony wyżej i bliżej lewej półosi. Będziesz potrzebował litra oryginalnego oleju do przekładni hipoidalnej M Z trzysta dwadzieścia dwieście osiemdziesiąt dwa, kosztuje trzydzieści trzy dolary. Poziom określa otwór wlewowy. Sprawdzenie stanu dystrybutora jest bardzo proste. Należy włączyć blokadę w sterowaniu napędem na cztery koła i wykonać kilka wolnych obrotów o trzysta sześćdziesiąt stopni. Nie powinno być żadnych obcych pisków. Trzylitrowe Outlandery zostały wyposażone w bardziej zaawansowany układ napędu na wszystkie koła. Mają aktywny przedni mechanizm różnicowy i ciekawie dostrojony system przeciwdziałający poślizgom i poślizgom. Samochody takie potrafią nawet jeździć na boki, to jest nie przeszkadzaj kierowcy, ale nawet pomagaj. A te wersje dają więcej frajdy z jazdy w terenie. Chociaż w niektórych sytuacjach terenowych szybko zamienia się w nieruchomość. Ale to inna historia. Najważniejsze jest to, że układ napędu na wszystkie koła w dowolnej wersji w Outlanderach nie powoduje problemów. Aby tak długo służyło, należy wymieniać olej nie tylko w skrzyni rozdzielczej, ale także w tylnej skrzyni biegów. Zawieszenie Mitsubishi Outlander trzy jest proste i niezawodne. Jedną z seryjnych ranek jest skrzypienie tulei stabilizatora. Tulejki nie pękają, po prostu zaczynają skrzypieć. Można je wymienić na nowe, oryginalne lub nieoryginalne, w tym poliuretanowe.
Cena emisyjna wynosi pięć dolarów za sztukę. W przednim zawieszeniu osłony amortyzatorów często rozrywają się na obwodzie. Następnie brud może uszkodzić łożyska wspornika amortyzatora. Oryginalne buty amortyzatorów kosztują pięćdziesiąt dolarów, ale możesz zaoszczędzić pieniądze, wybierając zamienniki. Oryginalne łożyska oporowe, jeśli nie dotarł do nich brud, wytrzymują bardzo długo. Kosztują dwadzieścia dolarów. Wahacze przednie i tylne z łatwością pokonują dwieście tysięcy kilometrów. Dotyczy to zarówno przegubów kulowychowanie, jak i cichych bloków. Oryginalne zespoły przednich wahaczy będą kosztować sto trzydzieści dolarów za sztukę. Ciche klocki, a nawet części kulkowe do niego sprzedawane są dopiero po oryginale. Tylne zawieszenie ma cztery dźwignie na koło. Przednie ciche bloki wahaczy wleczonych, trzydzieści cztery dolary, i dolnych wahaczy poprzecznych, siedem dolarów za sztukę, są sprzedawane osobno. Górne ogniwa od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu dolarów za oryginalnie zmontowane. Łożyska kół przednich i tylnych zaczęły buczeć podczas jazdy do stu tysięcy kilometrów. Oryginalne łożyska będą kosztować trzydzieści dolarów za sztukę. Outlander jest wyposażony w jednotłoczkowe zaciski hamulca tylnego ze zintegrowanymi mechanizmami hamulca ręcznego. W poprzednich generacjach tego crossovera hamulec postojowy miał mechanizm bębnowy. Zaleca się coroczny serwis nowych zacisków, wystarczy usunąć brud, korozję i nasmarować prowadnicę. Jeśli nie zostanie to zrobione, zaciski zablokują się w dogodnej dla nich pozycji. Warstwa farby jest dość cienka i miękka, co według współczesnych standardów nikogo nie dziwi. Kamienie uderzające w maskę powodują odpryski. W tych miejscach odsłonięty metal powoli pokrywa się rdzą. Takie wióry rdzewieją znacznie szybciej, a nawet zamieniają się w robaki na panelu dachowym. Tradycyjnie miejsce to jest słabo zabezpieczone przed korozją, gdyż uważa się, że nie może się tam pojawić. W niektórych Outlanderach farba na dachu puchnie punktowo, problemy te zwykle usuwano w ramach gwarancji. Generalnie pierwsze plamy korozji pojawiają się na elementach stalowych w dolnej części oraz za zderzakami. Te wzmacniacze zderzaków, ramy pomocnicze, niektóre wsporniki i części zawieszenia zaczynają powoli kwitnąć, ale nie prowadzi to do niczego poważnego. Szyba przednia jest uważana za dość delikatną, wpadające w nią kamienie mogą łatwo spowodować pęknięcia. Uwzględnimy tu także światła przeciwmgielne, których klosze również łatwo pękają. W konfiguracjach Outlandera trzy z elektrycznym fotelem kierowcy luz występuje i postępuje w zawiasach z regulacją wzdłużną. Te siedzisko zamienia się prawie w fotel bujany, tylko amplituda wahań jest minimalna przy mocnych uderzeniach. Nieprzyjemnie się prowadzi. Wytrwali właściciele zmusili dealerów do zmiany mechanizmu zawiasów w ramach gwarancji. Jeśli krzesło się kołysze, ale nie ma już gwarancji, musisz coś zrobić i naprawić sam. Z biegiem czasu skórzana tapicerka przednich siedzeń wybrzusza się u dołu. Te nie pasuje już prawidłowo i zaciska siedzisko. Ten problem został również rozwiązany w ramach gwarancji lub naprawiony w jakiś domowy sposób.
Pokrywa schowka nie wytrzymuje obciążeń, pikantnych trzasków i gdy coś utknie między nią a panelem. W przypadku nieostrożnego obchodzenia się z drążkiem odrywa się, a jego wąsy utrzymują pokrywę schowka w pozycji zamkniętej. Z reguły drążek pęka po lewej stronie, pokrywa schowka zwisa po tej stronie. Trzeba albo zmienić pokrywę schowka, albo w jakiś sprytny sposób przywrócić integralność przyczepności. Za działanie elektroniki pokładowej w Outlanderach odpowiada pojedynczy moduł dystrybucji prądu E T A C S. Znajduje się pod kolumną kierownicy i mieści bezpieczniki i przekaźniki. W tym crossoverze zdarzają się rzadkie przypadki, gdy wycieraczki przestają działać. Problemu należy szukać w rozdzielaczu prądu, a konkretnie w przekaźniku sterującym wycieraczkami. Jeśli uda Ci się znaleźć przekaźnik, to możesz go przelutować i przywrócić wycieraczki do pracy. W przeciwnym razie konieczna będzie wymiana jednostki E T A C S na nową lub używaną. Ponadto musisz przenieść kodowanie starego do bloku roboczego. Ponadto z powodu problemów z jednostką E T A C S, kierunkowskazy, oprawy oświetleniowe, centralny zamek i ogólnie wszelkie odbiorniki elektryczne mogą ulec awarii.